Nie jestem tym zdziwiona.
I've always had a reputation for people who are capable in, in um, their chosen academic subject, and I think that I'll have a good time here.
Oxford od dawien dawna jest bazą dla ludzi wykazujących zdolności w wybranej przez siebie dziedzinie nauki. Myślę, że spędzę tu miłe i pożyteczne chwile.
Sophia and her brothers and sisters had all been homeschooled by their father, Farouk Yusuf, who'd given up his own job to teach them.
Sofia i jej bracia kształceni byli w domu przez ojca, który zrezygnował z własnej kariery na rzecz dzieci.
What I'd like you to do is to volunteer and uh, proceed to try and uh, draw these particular sets, D naught, D inverse, D two.
Potrzebuję ochotnika, który rozpisze cały dowód tego twierdzenia.
Any volunteers?
Mathematics was a specialist subject for all the children, and their daily schedule involved several hours of studying.
Wszystkie dzieci specjalizowały się w matematyce i uczyły się jej kilka godzin dziennie.
Could you start on?
We get up quite early and then we put in two or three hours of work before breakfast.
Wstajemy wcześniej i zaczynamy dzień od dwóch, trzech godzin zajęć.
We do some fitness training then, and then we have a breakfast.
Ćwiczymy na sali gimnastycznej, a potem jemy śniadanie.
After that, the day is extremely flexible.
Potem plan dnia jest dość elastyczny.
We normally work on our own.
Uczymy się, potem gramy w tenisa, czytamy lub wychodzimy na dwór.
And after that, we have other activities such as tennis, reading, or going out. So that, of course, just turned out to be the real numbers.
When Sophia started her degree at Oxford, she was only fourteen.
Kiedy Sofia rozpoczęła studia w Oksfordzie, miała zaledwie czternaście lat.
Because she was so young, there was speculation at the time that Sophia's father had pushed his daughter into this incredible academic achievement.
Spekulowano, że została do tego zmuszona przez swego żądnego rozgłosu ojca.
We don't want to put any pressure on her shoulders.
Nie wywieram żadnej presji na swoje dzieci.
Um, we would rather that Sophia matured in a natural way and made her own decisions, and uh, the fact that we are there uh, whenever she needs us.
Uważam, że jest lepiej, jeśli dziecko w naturalny sposób dojrzewa i podejmuje własne decyzje.
But things didn't turn out that way.
Nie wszystko jednak poszło po myśli ambitnego ojca.
Having seen the happy example of a homegrown genius, it was a life Sophia finally rejected.
Sofia odrzuciła żywot domorosłego geniusza.
She ran away from Oxford.
Uciekła z Oksfordu, a wkrótce potem w prasie ukazał się jej list, w którym oskarżała ojca o wywieranie ogromnej presji na nią i jej rodzeństwo.
Soon afterwards, she publicly accused her father of putting appalling pressure on her and her siblings.
Nigdy nie wróciła do domu.
Sophia has never returned home. Many parents think the way to make their child a genius is to push them.
Wielu rodziców uważa, że droga dziecka do sukcesów wiedzie przez ciągłe zachęty ze strony rodziców.
But thirteen-year-old Chloe Hanslip has a different story.
Inaczej było z trzynastoletnią Chloe Hanslip.
I first noticed the musical ability, um, really, it was when she first started to walk, and as soon as she could walk, uh, she went to the piano and she started playing the tunes which she'd heard her sister playing.
Bardzo wcześnie zauważyłam u niej zdolności muzyczne. Ledwo zaczęła chodzić, podchodziła do pianina i grała melodie, które wcześniej ćwiczyła jej starsza siostra.
I mean, she played them with two fingers, but they were her sister's tunes, which meant it was Brahms or Beethoven or something like this.
Grała jednym palcem, ale były to dokładnie te same melodie, czyli Brahms albo Beethoven.
It first came to the notice of other people after she'd started learning to play the violin, which was when she was two and a quarter.
Sprawa stała się bardziej oczywista, gdy w wieku nieco ponad dwóch lat zaczęła się uczyć gry na skrzypcach.
In six weeks, her teacher said she was something extraordinary.
Po sześciu tygodniach nauki jej nauczyciel stwierdził, że jest wybitnie uzdolniona.
Because I was learning the violin at the same time, she had said that Chloe was much better than I was and I should stop.
Uczyłam się gry na skrzypcach w tym samym czasie i usłyszałam, że moja mała córeczka jest ode mnie znacznie lepsza.
Her ability when she performs to complete strangers who will come up to us in tears, having been moved to tears, and will say to us, Chloe's music comes from God.
Po jej występach podchodzi do nas wiele osób wzruszonych jej grą. Słyszeliśmy już, że muzyka Chloe pochodzi od Boga.
This photo Steps is here because they're my favourite pop group.
Mam tu zdjęcie mojego ulubionego zespołu.
I've just sort of like practiced all day and I've just kind of had enough of practicing.
Po całym dniu ćwiczeń słucham ich najgłośniej jak się da.
I put on the steps at full blast. So. <laughs> That's me with John Major.
To ja i John Major trzy lata temu.
Played to him three years ago. And um, that's me with the Pope.
To ja z papieżem.
Um, I was five or six when I met him, and he gave me a rosary, which hangs on my bedroom wall and makes me feel very safe.
Miałam wtedy pięć czy sześć lat. Dostałam od niego różaniec, który wisi na ścianie mojego pokoju.
<laughs> I've got some pictures of my mum and dad, but I don't look at them that often.
Mam zdjęcia rodziców, ale nie oglądam ich zbyt często.
That's me with Yehudi Menuhin.
To ja i Yehudi Menuhin.
He wanted me to go to his school, but I was too young.
Chciał, żebym studiowała w jego szkole, ale byłam za młoda.
I have no idea what I would do if I didn't play the violin, because the violin is basically my life.
Nie wiem, co bym robiła, gdyby nie muzyka.
Can't live without music.
Nie mogę bez niej żyć.
I think a world without music would be a very, for me, it would be an impossible place.
Nie wyobrażam sobie tego.
I would say a genius is someone who knows exactly what they want to do, just someone who loves to do what they're doing so much that nothing can get in their way, and, you know, just to keep pushing forward, whatever.
Geniusz to ktoś, kto dokładnie wie, co chce osiągnąć, uwielbia to, co robi i kto za wszelką cenę prze do przodu.
Chloe is totally dedicated to becoming a soloist.
Chloe chce zostać solistką.
She spends most of her life traveling.
Większość czasu upływa jej na podróżach.
Her violin teacher lives in Germany, and the family rent a flat there so Chloe can get the tuition she wants.
Jej nauczyciel mieszka w Niemczech, dlatego rodzice wynajęli tam mieszkanie.
When she's not studying, she travels all over the world giving performances.
W przerwach Chloe występuje w różnych zakątkach świata.
Chloe's ability has had a major impact on our lives.
Jej talent miał ogromny wpływ na nasze życie.
It's altered our lives a lot because of the path that has developed, we think has developed for her and that we've followed.
Postanowiliśmy podążać za nią i jej talentem. To ona kieruje ścieżką, którą idziemy.
We haven't directed the path, the path has directed us, I think.
She's doing what she wants to do, not what we want to do.
Robi to, co chce, nie to, co my chcemy.
And whilst...
No, sometimes I don't want to do it.
Często nie chcemy tego, co ona robi.
<laughs>
Absolutely not.
Chloe's parents are convinced that her talent and her drive are innate, something she was born with.
Rodzice Chloe są przekonani, że jej talent ma charakter wrodzony. Z wielu badań wynika, że geny odgrywają w rozwoju talentu muzycznego znacznie większą rolę niż do tej pory sądzono.
And recent research suggests genetics plays a bigger part in musical ability than previously believed. In fact, some scientists claim that up to eighty percent of musical ability is inherited.
Niektórzy badacze uważają, że osiemdziesiąt procent talentu muzycznego się dziedziczy.
There's a bit sticking up here.
Chloe's grandmother is musical, so is her mother and her sisters.
W rodzinie muzykuje babcia, mama i siostra dziewczynki.
We can do it half and half.
So if there is music in the family, you stand a better chance of having a musical child.
Jeśli więcej osób w rodzinie gra, masz większą szansę na posiadanie muzykalnego dziecka.
But be warned, it's an expensive business.
To dość drogie hobby. Sam smyczek kosztuje dziesięć tysięcy funtów, a skrzypce warte są sto sześćdziesiąt tysięcy.
Chloe's bow cost ten thousand pounds. The violin is worth a hundred and sixty thousand.
Well, I think they've had to remortgage the house twice, but I'm not quite sure what that means.
Wiem, że rodzice już dwukrotnie brali kredyt hipoteczny pod zastaw domu.
Um, and my father thinks he's never going to be able to stop working because we need the money.
Niedokładnie rozumiem, co to znaczy. Ojciec mówi, że nigdy nie przestanie pracować, bo potrzeba nam pieniędzy.
They've had to take out loans and things like that.
Niechętnie poruszają przy mnie ten temat. Nie chcą, żebym się nad tym zastanawiała.
They don't really like talking about the financial side with me because they don't want me to feel guilty.
We have had to remortgage the house, but that's not a big issue.
Musieliśmy wziąć kredyt pod zastaw domu, ale to nie problem.
Um, when we sell the house, hopefully we'll <laughs> recoup it. <laughs> Who knows?
Prawdopodobnie i tak będziemy chcieli go sprzedać.
We think that it's an investment for Chloe's fulfillment and the appropriate fulfillment of the gift that she's got.
To inwestycja w przyszłość naszej córki. Chcemy jak najlepiej wykorzystać talent, jaki dostała od Boga.
I think a genius really is like an extra spark.
Geniusz jest jak iskra, która daje osobie szczególne zdolności.
I think it gives the person special, almost inexplicable abilities.
To jakby dodatkowy wymiar osobowości.
It's almost like a, another dimension in, uh, in a person, isn't it?
I think so.
Adam Walker is twelve years old and lives in the north of England.
Adam Walter ma dwanaście lat i mieszka w północnej Anglii.
Well, <laughs> my mum and dad don't have any <laughs> musical ability, actually.
Rodzice nie grają na żadnych instrumentach.
I think my mum played the recorder a bit at school or something, and my dad didn't actually play anything.
Mama grała chyba na czymś w szkole, ale tata nie ma żadnych doświadczeń z muzyką. Nie wiem, skąd wzięły się moje zdolności.
So I don't really know where my ability came <laughs> from.
He seemed as if he was looking for something, but he didn't know what it was.
Kiedy był mały, widzieliśmy, że szuka czegoś, co go zafascynuje.
He, we could see that he needed something that we hadn't given him. He had friends and he had family and he had time and attention, books, school, but there was something missing.
Miał kolegów, książki, chodził do szkoły, bawił się, ale czegoś najwyraźniej jego życiu brakowało.
And then eventually, once he started learning the recorder, it was very, very obvious that that's what it was, music.
Kiedy zaczął grać na flecie, stało się jasne, że trafiliśmy w dziesiątkę.
When Adam was six, his sister came home with a recorder.
Kiedy Adam miał sześć lat, flet poprzeczny przyniosła do domu jego siostra.
She taught Adam the basics, but soon he'd overtaken her and begun to teach himself.
Nauczyła go podstaw, a wkrótce jej brat był już bardziej zaawansowany niż ona.
The people from Notts County Council Music Department said that they thought he was a genius and a musical prodigy, and that we would have to get used to having that in the family and learn to cope with it almost as you learn to cope with a major problem.
Ludzie z Wydziału Muzyki Rady Hrabstwa Notts powiedzieli, że Adam jest geniuszem i że powinnam się do tego przyzwyczaić.
Adam is the youngest of three children, and although he showed incredible promise in music, his parents couldn't afford to buy him instruments.
Adam jest najmłodszym z trójki rodzeństwa. Mimo że od jakiegoś czasu objawiał ponadprzeciętny talent, jego rodziców nie było stać na zakup instrumentu.
He finally got hold of a flute.